Elo, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj wyszedł Squeak w Brawl Stars. Zobaczymy, co ja mam sobie. Tutaj przygotowałem skrzyneczkę. Ja wiedziałam, że nie będzie. Sobie może misję powiem do skrzynek i ja to teraz robię cięcie raczej. No i widzimy się, jak wbiję. Elo ludzie, ja sobie otworzyłem skrzynkę i Sandy. Zamiast Squeaka Sandy. Co? Ja nie wierzę. Ja to kończę chyba. Nara. Słuchajcie, ja sobie robię opening na Squeaka, a mi tak nagle Sandy dropi z darmowej nagrody. Ja tak mówiłem. Uuu. Bo ja tak sobie mówiłem, tak dobra, dobra, może Squeaka mi dropnie, a tak Sandy się kręci, what the hell. Patrzcie to. Ja myślałam, że go jak bardzo chciałam. A w ogóle zobaczę sobie tego Daryla. Ale wy ty wy. Dobra, to koniec. Ja już nie wiem, co mam robić.
Okej. Max Grzesiek do